Dzieci, mamy dzisiaj uroczystość Bożego Ciała. Co się podarzyło przez ostatnie dziesiątki lat? Na to patrzę jako historyk. Co oni zrobili, aby padła wiara eucharystyczna w Jezusa Eucharystycznego? Połączyli święta, bo dziś mówią, że jest Boże Ciało, Bożego Ciała i krwi Najświętszej. Zrobili to po to, aby wam udzielać Komunii Świętej pod dwiema postaciami. Sprytnie to zrobili. Przez wieki te święta były rozdzielne. 1 kwietnia było święto krwi Zbawiciela. Jest całkowity inny wymiar ciała i krwi. To samo Bóg, ten sam Bóg. Ty w ciele, przyjmując Pana Jezusa, spożywasz również krew. Ale święto krwi ma charakter wyjątkowy, bo jest ona jakby dawana cała Bogu Ojcu. A że Bóg nie jest bytem materialnym, a duchowym, nie może je spożyć, więc nakazał kapłanom, aby ten dar ofiarny spożywali w jego imieniu. Więc zrobili to perfekcyjnie. Dziś mnie ceremoniarz, pan Robert, uczył salve fac populus. Ja mówię, no po łacinie polecimy, jesteśmy w stanie, to zachowaj lud swój. Ale księże, przecież salve to nie znaczy zachowaj. Salve to znaczy zbaw. Zbaw lud swój, o Panie, a w tym jest zachowaj wszystko co innego. Wszystko jest, dzieci, zmieniane, aby śladu nie było. Żeby wam rozwalić to, co było siłą Kościoła. 3 stopnie, góra Synaj, ołtarz, tabernakulum, kapłan wychodzą na górę Synaj, rozwalili jedność ołtarza z tabernakulum. To wszystko po to, żeby Pan Jezus nie był czczony. Dzisiaj śpiewaliśmy Panis nie daje się kanibus, nie daje się psom. Dziś okazuje się, że zrobili z was psów. Jesteście psami, większość nie ma świadomości, większość przyjmuje Pana Jezusa w grzechu ciężkim lub totalnym próżniactwie i robią wszystko, aby Eucharystia dzieci zniknęła, żeby jej nie było. Ostatni bastion formalnego oporu dzieci to jest ziemia polska, ta garstka kapłanów, garstka wiernych, która wie, o co chodzi. Przysłuchajmy się teraz bolesnemu orędziu Pana Jezusa z 11 i 12 stacji drogi krzyżowej częstochowskiej, a droga krzyżowa przed Sanctissimum. To jest najnowsza droga krzyżowa. Bóg oto wyjaśnia ten dramat i pokazuje.
Rzeczywistość ziemi głęboko bolesna ukazuje się w obrazie waszych tabernakulów. Jakie macie kościoły, taki jest dzisiejszy świat. Rozwalony, podzielony, ogołocone i opustoszałe ołtarze, oddalone od tabernakulum, zdają się nie mieć nic wspólnego z sobą. Wyrwali tą mensę ołtarzową, na której na starym ołtarzu, jak tu u nas stoi tabernakulum, zrobili wam stolik do brydża, do gadania, do uczty, do komedii. Nazwali to dzieci ołtarzem. Nastąpił rozbrat w Kościele katolickim ołtarza z tabernakulum. A dzieci, Bóg to wyjaśni, tak nie może być. Dlatego dzisiaj mamy ogromny rozbrat, moi drodzy, świata z rzeczywistością Boga. Takie newsy. W Hiszpanii już można mordować bez orzeczenia sądu starych ludzi. Eutanazja, rozumiecie? Cyk. W Holandii dziecko 12 roku nie chce żyć, cyk. Nie wiemy kto, ale na wojnie rosyjsko-ukraińskiej dzieci rozwalili zaporę, jedni albo drudzy, bo to jeden drugiego posądza. Zalane wsie, poburzone miejscowości, ludzie poginęli, poniszczone dobra. To wszystko nieszczęście, jakie macie wokół siebie, dzieci, związane jest z rozbratem ołtarza i tabernakulum. Ogołocone i opustoszone ołtarze, dzieci, jedna świeczka się pali. Może w czasie ogłoszeń, dobrze? Bo jedna świeczka, krzyżyk, nic, pusty, pustostan, jakby kościół był pustką. Ogołocone, opustoszone ołtarze, oddalono od tabernakulum, zdają się nie mieć z sobą nic wspólnego. Tymczasem i ołtarz, i tabernakulum, mówi Pan, winny stanowić jedno. Dlaczego? To Bóg za chwilę wyjaśni. Ofiara ołtarza zamieszkuje tabernakulum. Bo to, co dzisiaj tu dokonało się, to była ofiara z Boga człowieka. I teraz ta ofiara, dzieci, zamieszkuje tabernakulum. Jakie fenomenalne są dwa pierwsze orędzia z adoracji Pana Jezusa. Muszę wam czym prędzej wygłosić kazanie, co to jest Bóg jest miłością. Przekracza to twój kacy rozum, by zrozumieć, co to jest Bóg jest miłością.
Więc ofiara ołtarza zamieszkuje tabernakulum, tworząc jedno misterium męki i śmierci. Chrystus w tabernakulum nie byłby Chrystusem, gdyby nie został zdjęty z krzyża. Powtarzam to zdanie. Chrystus w tabernakulum nie byłby Chrystusem, gdyby nie został zdjęty z krzyża. Co się wasi proboszczowie dzisiaj ukombinują? Gwardianie, prowincjałowie, żeby ściągać krzyż z tabernakulum, żeby na tabernakulum nie było krzyża. My go dajemy w czasie mszy świętej, bo mamy jedyny moment, kiedy mogę postawić krzyż na tabernakulum. Bo jak nie ma wystawienia, to krzyż powinien być cały czas na tabernakulum. Dzieci usuwają, mówią, że nie było. Rycerze we Wrocławiu udowadniają gwardianowi, że mają ślub córki, pokazują zdjęcie, że jest krzyż i mówią, my odkupimy. Nie, ale ja teraz jestem, ja tu rządzę, krzyża nie będzie. U tego gwardiana nastąpił rozbrat między ołtarzem a tabernakulum i on nie chce ściągnąć Jezusa z krzyża, żebyście nie mieli łaski. On nie chce dokonywać ofiary mszy świętej jako ofiary krzyża, tylko jako ucztę, czysty luteranizm. Chrystus to krzyż. Wszyscy to perfekcyjnie rozumiemy. A krzyż to ołtarz ofiarny. Bo Golgota, postawienie krzyża dokonało się w czasie dzisiejszej mszy świętej. Ofiara mszy świętej jest realną, rzeczywistym uobecnieniem ofiary Pana na górze Golgoty, czyli krzyża. Nie można odłączyć Chrystusa od krzyża. Przeciwnie, Chrystus nie tylko został do krzyża przeznaczony i przywiązany, ale nawet przybity gwoździami, tak aby stanowić jedno z krzyżem. Dzisiaj się robi wszystko, żeby nie było w Kościele katolickim Pana Jezusa, nie było krzyża. A Bóg tu mówi nie tylko, że został Chrystus przeznaczony do krzyża i przywiązany, ale jeszcze przybity gwoździami, że tego się nie da rozdzielić. Chrystus to krzyż. Nierozerwalną całość. Jest to nierozerwalna całość, Chrystus i krzyż. Jest to ofiara odkupieńcza, mówi Bóg Ojciec. W taki sam sposób ołtarz powinien stanowić jedno z tabernakulum.
Czyli tabernakulum jest przybite, wbite do ołtarza, bo ołtarz to Golgota, a tabernakulum to krzyż wbite na Golgocie w skałę. Bo ofiara odkupieńcza i ofiara transubstancjalizacji to jedna i ta sama ofiara. W taki sam sposób ołtarz powinien stanowić jedno. Ofiara odkupieńcza to, moi drodzy, wydarzenie na górze Golgoty. To, co wszyscy widzieli, widzieli człowieka, dzieci przybijali, dzielili szatę, włócznie przebili, ziemia się trzęsła, uciekali z faryzeusze z góry Golgoty. Ta sama ofiara dziś nazywa się ofiara transubstancjalizacji. Czyli następuje przemiana postaci chleba, postaci wina w inną substancję, czyli ciało i krew Zbawiciela. Po co to rozwalili? Aby nastąpiły całego szeregu zdarzenia. Śmierć ołtarza oznacza śmierć świata. To Bóg zaraz wyjaśni. Nie będzie Eucharystii, egzystencja świata jest skończona. Kiedy ołtarz przestanie żyć, życie stracą również wszyscy mieszkańcy ziemi. Dzieci, ja go walczę o Polskę, ja go walczę o Kościół. Lecą mi już miesiące. Wnet będzie 15 czerwca, drugi z miesiąców, z niecałych 4 danych w szansie dla świata. Rozumiecie? Wiecie, co się ze mną dzieje? Jeśli się powtórzy cykliczność roku 39, 1939, a na wschodzie już nie przebierają. Zakładamy, że Rosjanie rozwalili tamę. 200 kilometrów długi Dniestr, woda. To jest to fala nieprawdopodobna. Jak bili z dział do uciekinierów, którzy uciekali z domów, a oni walili z brzegu. To jest tylko, jeśli tak było, no to pomyślcie, do jakiego bestialstwa nam idzie. Czy to rozumiecie? Do jakiego bestialstwa nam dzieci idzie. W Europie szerzy się bestialstwo aborcji, eutanazji, w białych rączkach, wszystko zgodnie z prawem, jesteście wolni, szczęśliwi, nie macie dzieci chorych, nie macie obciążonych starych.
Dzieci, ale to jest bestialstwo. Tabernakulum jest sercem Kościoła, które nadaje sens istnieniu świątyni jako budynku. Dzieci, nie mamy planu, mamy miliony przeszkód. Chcemy budować pomnik ocalenia dla tych, co przeżyją. Ale co mamy już? Mamy już tabernakulum. Bóg kazał nam zacząć budować kościół, pomnik ocalenia od tabernakulum. Teraz walczymy z ołtarzem. Miliony dzieci problemów. Tysiące haseł wychodzi. Idziemy do przodu, ale bez przerwy przeszkody. Bez przerwy. Nie idzie, żebym wam pokazał, już od stycznia to trwa. Nie idzie, bym wam pokazał makietę ołtarza. Rozumiecie? Ołtarza, nie konfesji. Nie obwiniam nikogo, bo wszyscy, co są w to zaangażowani, mamy 1000 haseł, 1000 wezwań, 1000 innych rzeczy idzie. Wiemy już dobrze, że tabernakulum jest sercem religii katolickiej, bez którego katolicyzm przestaje istnieć. Co oni zrobili? Usunęli tabernakula. Zrobili rozbrat z ołtarzem. Następnie usunęli z głównego ołtarza tabernakula. Pomyślcie, jaki musi być chamski, bezczelny kapłan czy biskup, który ma odwagę usiąść przed głównym ołtarzem na tronie. Kapujecie? Wiecie, jaki to jest człowiek bezczelny? To jest świnia liturgiczna, która siada przy głównym ołtarzu. To nie jest człowiek. Nazwijmy go liturgicznie. Jest to świnia liturgiczna, która wyrzuciła tabernakulum i na to miejsce siada. Pojawił się nowy termin liturgiczny. Świnia liturgiczna. Ubrana w szaty kościelne, żerująca z potęgi Boga, by wynieść swój kufer na piedestał. Obyście posparaliżowani pospadali z tych tronów. Wy, którzyście usunęli tabernakula z kościołów, a ono jest sercem Kościoła katolickiego, bez którego katolicyzm przestaje istnieć. Wiecie więc, dlaczego umiera wiara? No bo Kościół pozbył się Boga, pozbył się tabernakulum. Na to wprowadził klaskania, perkusję, wycia przy ołtarzach dzieci. To nigdy nie urodzi wiary. Pobudzi entuzjazm, pobudzi emocje, ale później świrują technicznie leczenie i odchodzą, bo świat ma 1000 lepszych i ciekawszych ofert emocjonalnych, dyskotekowo-rozrywkowych, niż to, co może czcigodny biskup wielce oświecony zaprezentować swojej diecezji przy ołtarzu.
Teraz do tego dojdzie. Brak materii na mszach świętych. Brak intencji kapłana, czyli nie następuje transsubstancjalizacja. Co to znaczy? Że w hostii nie ma Zbawiciela. Więc wasze tabernakule jakie są? Puste. Wasze tabernakula są puste. A puste tabernakula oznaczają koniec katolicyzmu. Dzieci, walimy się. Więc pastor Franciszek nam wymyślił co? Matka, nasza Matka Ziemia, kult Matki Ziemi. Patrzcie na wszystkie produkty. Dranie w telefonach nam przysyłają, narzucają się bezczelnie, bo ja płacę za obsługę, a nie za ich interesy. Przysyłają sobie wiadomość, zrób coś dla matki natury. Odsyłam do Watykanu, do pastora Franciszka. On dał ofertę, jego nudźcie. Niech on coś zrobi Matce Ziemi. Na naszych oczach dzieci niknie Bóg, a pokazywana jest wam matka natura. Brak konsekrowanych dłoni oznacza koniec katolicyzmu. 4 lata minie na lipiec, jak walczymy o seminarium, dzieci o kleryków. Wiecie, jaka bitwa? Z frontów dochodzą dramatyczne wiadomości. Młodzi kapłani żenią się, opuszczają, jeden po drugim leci. Seminaria puste, dzieci zamykają. A oni wszyscy chodzą pyszni jak koguci opici i przekonani, że my trwamy. W czym trwamy? W pustostanie. Konamy. Zrównanie rąk konsekrowanych z rękoma kapłan, z rękoma reszty śmiertelników oznacza schyłek wiary katolickiej. Tabuny szafarzy, diakonów stałych, siostry zakonne, świeckie baby rozdające na ziemi komunię świętą w Polsce. Posłuchajcie. Ta wasza postawa mówi publicznie, że wiara katolicka w Polsce umiera. Jeśli bierzesz na rękę Pana Jezusa, mówisz publicznie. Pamiętajcie, ja jestem tym, który wyrżnie tą wiarę. To jest schyłek wiary katolickiej. Bądźcie przeklęci wszyscy, bo popełniacie grzech codziennie profanacji. I w grzechu ciężkim, jeśli jest zachowana procedura ofiary mszy świętej, bierzecie, moi drodzy, do rąk Sanctissimum. Co to znaczy? Wasze ciała w trumnach będą całe czarne. Nie ręce. Wasze ciała będą całe czarne.
Jedynie kapłan ma moc zapełnić tabernakulum, bez którego żadna świątynia nie ma racji bytu i oby zniknęła z powierzchni ziemi. Słyszeliśmy parę dni temu, znikną kapłani, teraz znikną świątynie. Na waszych oczach są sprzedawane jedne po drugim. Wystarczy tylko, jak lewica przejmie rządy w Polsce i subtelnymi podatkami obłoży kościoły. Nie utrzymacie tego, rozumiemy? Nie utrzymamy tego. Będziemy wszystko sprzedawali. To w historii było. Zaczęła to Republika Francuska pod koniec XIX wieku. Potrafili wyrżnąć wszystkie zakony, tylko umiejętnie, zgodnie z prawem ustawić dzieci prawo. Jedynie kapłan ma moc zapełnić tabernakulum, bez którego żadna świątynia nie ma racji bytu, oby zniknęła z powierzchni ziemi, bo świątynia bez kapłana bo świątynia bez Boga mieszkającego w tabernakulum jest świątynią pogańską, która zatruwa ziemię. Pobudowaliśmy bohomansy. Wszystko to dziś zatruwa ziemię. Jeśli w naszych świątyniach nie ma tabernakulum w naczelnym miejscu, jeśli nie jest sprawowana ofiara mszy świętej z zachowaniem rytów prawnych, aby mogła dokonać się konsekracja, jesteście trucizną jako wspólnota, jesteście trucizną, świątynią pogańską dla świata. Wasz Kościół i wasze modlitwy zatruwają ziemię. Ja chcę być czczony dla mojej ofiary. Ona tu się dokonuje, a nie dla samych słów. To chce zrobić pastor. To, co mają protestanci. Pamiątka, rozumiecie? Czczenie dla samych słów, które wyrzekłem, ale dla ofiary i ciała krwi. W niedzielę pan Donald Tusk mówią, że miał 300 tysięcy ludzi w Warszawie. Czy była gdzieś w Polsce jedna procesja dzisiaj, żeby za Bogiem poszło 300 tysięcy ludzi?
Przypominam, za panem Tuskiem poszło. Coś nie tak jest z nami katolikami. Nas tu jest dzisiaj 30, tak dużo, bo było czasami 10. Więc cieszę się, ale dzieci, zanim za byłym panem premierem Donaldem Tuskiem szło po Warszawie 300 tysięcy ludzi. Pokażcie mi w Polsce jedno miasto, gdzie dziś za Panem Jezusem poszłoby 300 tysięcy ludzi. Po co mi inne świątynie, mówi więc Pan. Nie chcę ich. Bóg z nich rezygnuje. Ofiara jest tylko jedna i świątynia będzie również tylko jedna. Teraz rozumiecie, czemu nam Bóg podyktował orędzia o kulcie, jak ma wyglądać świątynia. Projekt świątyni, na którym siedzimy, Bogu się podoba i te wszystkie świątynie, bo stare zachowują te normy, rozumiem, stare, ale te już dwudziestowieczne od pierwszej wojny światowej, te okrągłe do dzisiaj, dzieci, my to później będziemy sami burzyć, kapujecie? Bo Bóg chce mieć jedną świątynię. Ofiara jest tylko jedna. Protestanci nie mają ofiary, kłamią, inne sekty nie mają. Ofiarę jedną mają tylko katolicy z zachowaniem praw, o których wam Bóg mówił w książeczce o ofierze mszy świętej. Ci, którzyście przerobili te kazania, przerobili tą książkę, wiecie, jak poznać, czy była ofiara, czy dzieci nie było. Amen. Idę na ogłoszenie.